Cześć, bardzo Was serdecznie witamy. Dzisiaj wspomnienie błogosławionej Karoliny Kózkówny, dziewicy i męczennicy. Papież Jan Paweł w czasie mszy jej beatyfikacyjnej w Tarnowie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku tak mówił: Bóg był, wybrał właśnie to, co niemocne, aby mocnych poniżyć, aby zawstydzić mędrców. Maryjo, prosimy Cię, wyproś nam łaskę, abyśmy zawsze Chrystusa stawiali na pierwszym miejscu w naszym życiu. Módlmy się dzisiaj w intencji chorych i cierpiących. Również chcemy też pamiętać w tej modlitwie o chorej Tosi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się, łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen.
Jeszcze chcemy się pomodlić za zmarłych, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękujemy Wam bardzo za tą wspólną modlitwę. Cieszymy się, że tutaj się znów spotykamy i wspólnie modlimy. Życzymy Wam bardzo dobrego dnia i pokonywania tych wyzwań, które nam dzisiaj stają przed nami. Wszystkiego dobrego. Dziękujemy za pozdrowienia. To bardzo miłe, jak komentujecie. Czytamy je i pozdrawiamy. Marlena, Biuro Projekt. Do ponie, do, nie, do jutra. Do soboty. <laughs> Cześć.
Cześć, pozdrawiamy.